Szok w Grudziądzu. Pijany 19-latek postrzelił nastolatkę z wiatrówki. Dziewczynka szła do szkoły. Grudziądz, 21 maja 2025 rok. Spokojny środowy poranek na jednej z grudziądzkich ulic zamienił się w scenę jak z koszmaru. 16-letnia dziewczyna idąca jak co dzień do szkoły stała się celem bezsensownego ataku. Została postrzelona z broni pneumatycznej przez nietrzeźwego 19-latka. Sprawca został szybko zidentyfikowany i zatrzymany przez policję. Życiu nastolatki nie zagraża niebezpieczeństwo, jednak zdarzenie to wywołało falę szoku i oburzenia w lokalnej społeczności. Do dramatycznego incydentu doszło w środę 21 maja na ulicy Marcinowskiego w Grudziądzu. Dla 16-letniej uczennicy miał to być kolejny zwykły dzień. Droga do szkoły, spotkania z rówieśnikami, lekcje. Nic nie zapowiadało zgrozy, która miała ją za chwilę spotkać. Szła chodnikiem, mijając kolejne kamienice, gdy nagle poczuła ostry ból. W jednej chwili jej rutynowy poranek został przerwany przez akt nieodpowiedzialnej agresji. Jak ustalili funkcjonariusze policji, strzał padł z okna jednej z pobliskich kamienic. Sprawcą okazał się 19-letni mężczyzna, który, jak się później okazało, był pod silnym wpływem alkoholu. Co szczególnie wstrząsające, ofiara i napastnik nie znali się. Dziewczyna była całkowicie przypadkowym celem. Przechodziła obok budynku w momencie, gdy młody mężczyzna prawdopodobnie w wyniku skrajnej lekkomyślności i upojenia alkoholowego postanowił użyć broni pneumatycznej w sposób zagrażający innym. Na miejsce zdarzenia natychmiast wezwano służby ratunkowe oraz policję. Pierwsze chwile po postrzale musiały być dla nastolatki pełne bólu, strachu i dezorientacji. Dzięki szybkiej interwencji dziewczynie udzielono niezbędnej pomocy medycznej. Na szczęście obrażenia okazały się powierzchowne i nie zagrażały jej życiu ani zdrowiu w sposób poważny, choć sam fakt bycia celem takiego ataku jest niezwykle traumatyzujący. Policjanci z Komendy Miejskiej Policji w Grudziądzu podjęli natychmiastowe działania w celu ustalenia i zatrzymania sprawcy. Aspirant Łukasz Kowalczyk, oficer prasowy grudziądzkiej policji, poinformował o szczegółach interwencji. Policjanci ustalili, skąd padł strzał. Dokonano zatrzymania 19-latka, znaleziono przy nim broń. Mężczyzna był nietrzeźwy. Profesjonalizm i szybkość działania funkcjonariuszy pozwoliły na sprawne ujęcie napastnika, co zapobiegło potencjalnie dalszemu zagrożeniu. Zatrzymany 19-latek trafił do policyjnej izby zatrzymań. Po wytrzeźwieniu zostaną mu postawione zarzuty. Jak wskazują wstępne ustalenia i charakter czynu, najprawdopodobniej będzie to zarzut narażenia człowieka na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu. Za tego typu przestępstwo polski kodeks karny przewiduje karę pozbawienia wolności. Wszystko wskazuje na to, że postrzelenie było efektem skrajnie nieodpowiedzialnego i lekkomyślnego zachowania, spotęgowanego przez stan nietrzeźwości. Fakt, że do ataku doszło w drodze do szkoły na uczęszczanej ulicy, potęguje poczucie zagrożenia wśród innych osób. Wiele osób zadaje sobie pytanie, jak mogło dojść do tak niebezpiecznej sytuacji i jakie są rzeczywiste motywy działania młodego mężczyzny. Choć alkohol z pewnością odegrał tu znaczącą rolę, nie tłumaczy to w pełni bezmyślności i braku poszanowania dla czyjegokolwiek bezpieczeństwa. Incydent ten po raz kolejny zwraca uwagę na problem dostępu i używania broni pneumatycznej. Choć wiatrówki często nie są postrzegane jako broń śmiertelnie niebezpieczna, w nieodpowiednich rękach, zwłaszcza osób nietrzeźwych lub nieodpowiedzialnych, mogą stanowić poważne zagrożenie. Śrut wystrzelony z takiej broni z bliskiej odległości może spowodować bolesne i trudne do wyleczenia rany, a w skrajnych przypadkach, trafiając w newralgiczne punkty ciała, nawet cięższe obrażenia. Społeczeństwo oczekuje, że organy ścigania i wymiar sprawiedliwości potraktują tę sprawę z należytą surowitością, aby wysłać jasny sygnał, że tego typu zachowania nie będą tolerowane. Lokalna społeczność wyraża współczucie dla postrzelonej nastolatki i jej rodziny. Choć fizyczne rany prawdopodobnie zagoją się stosunkowo szybko, uraz psychiczny i poczucie naruszonego bezpieczeństwa mogą pozostać na znacznie dłużej. Dla młodej osoby, która doświadczyła tak nieuzasadnionej agresji w miejscu publicznym, powrót do normalności i codziennej rutyny może być trudny. Ważne będzie wsparcie ze strony najbliższych, a być może także pomoc psychologiczna. Policja kontynuuje czynności dochodzeniowe w tej sprawie. Gromadzony jest materiał dowodowy, przesłuchiwani są świadkowie, a sam sprawca zostanie poddany dalszym czynnościom procesowym. Śledczy będą starali się dokładnie zrekonstruować przebieg wydarzeń i ustalić wszelkie okoliczności, które doprowadziły do tego incydentu. Pozostaje nadzieja, że sprawca poniesie zasłużoną karę, a dla poszkodowanej nastolatki będzie to jedynie bolesne wspomnienie, które nie zaważy na jej przyszłości. Jednocześnie incydent ten powinien stać się przyczynnikiem do szerszej dyskusji na temat bezpieczeństwa przestrzeni publicznej oraz odpowiedzialności związanej z posiadaniem jakiejkolwiek broni, nawet tej pneumatycznej.